Piszecie do mnie często, jak to jest, że w waszym życiu manifestuje się tylko część waszego marzenia. Tylko część waszego marzenia jest pozytywna. Jak to jest, że spośród trzech rzeczy dwie są dokładnie takie, jak chcieliście, jak wymarzyliście sobie, a ta jedna jest dokładnie przeciwnością tego, co chcecie, aby w waszym życiu się pojawiło. Mam na imię Marta i na swoim kanale dzielę się z Wami medytacjami oraz metodami, które wykorzystywałam i wykorzystuję nadal na drodze swojego rozwoju, a dzięki którym osiągnęłam rewelacyjne rezultaty w krótkim czasie. W tym filmie opowiem Wam o Waszym wewnętrznym autosabotażu oraz dlaczego w kółko powtarzam Wam, że musicie myśleć pozytywnie. Zostańcie ze mną do końca. Rzeczywistość jest wypadkową naszych myśli, zarówno tych pozytywnych, jak i negatywnych. Ale my ludzie uwielbiamy przypisywać sobie zasługi, jeśli wydarzyło się coś w naszym życiu dobrego. Natomiast jeśli wydarzyło się coś złego, to zrzucamy to albo na ten okrutny los, albo że ktoś nas na górze tam nie kocha. Nie, to tak nie działa. Na górze na was wszyscy kochają i wszyscy chcą waszego szczęścia i spełnienia waszych marzeń tutaj na ziemi. To wy macie wolną wolę i to wy sami decydujecie, jak to szczęście ma wyglądać. Uwielbiam taką przypowieść, która doskonale obrazuje, jak my ludzie sami siebie pozbywamy szczęścia. Podczas powodzi właściciel domu wdrapał się na dach i żarliwie modlił się do Boga, aby ten go uratował. Podpłynęli do niego sąsiedzi, chcieli go zabrać, pomóc mu, odpędził ich, mówiąc, że czeka, aż Bóg mu pomoże. Następnie podpłynęli ratownicy, którzy też chcieli go zabrać, uratować, pomóc mu przedostać się na bezpieczny ląd. Również ich odgonił, ponieważ żarliwie nadal modlił się do Boga i prosił o pomoc. Kiedy niestety utopił się i jego dusza poszła do nieba, zapytał rozgoryczony Boga, dlaczego nic mu nie pomógł. Przecież tak żarliwie prosił go o pomoc, na co Bóg odpowiedział: jak to ci nie pomogłem? Przysłałem do ciebie sąsiadów, przysłałem do ciebie ratowników. Sam ich odgoniłeś, sam wybrałeś taki los. Dlatego zasada numer 1. Biorę odpowiedzialność za swoje myśli, zarówno te negatywne, jak i pozytywne, ponieważ to ja kreuję swoją rzeczywistość.
No więc jak to jest? Jak to działa? Ja przecież nawet nie myślę o tym, czego nie chcę, a jednak bez przerwy się to manifestuje w moim życiu. Pytanie, czy na pewno nie myślisz o tym? Pamiętajcie, że wszechświat odpowiada przede wszystkim nie na wasze myśli, tylko na wasze główne wibracje. A może jest tak, że to, czego się boisz, że to, czego nie chcesz, tak bardzo zepchnąłeś, zepchnęłaś głęboko w siebie, nie chcesz się z tym mierzyć i stoisz na straży tego, żeby na pewno te uczucia, te emocje nie wypłynęły na wierzch. I tak bardzo się nad tym skupiasz, tak bardzo się trudzisz, że staje się to twoją dominującą wibracją. I w tym momencie wszechświat postawi przed wami osobę. Pozwólcie, że będę się posługiwała głównie przykładami z relacji, ponieważ jest to dominujący temat w rozmowach z wami. W takiej sytuacji wszechświat postawi przed wami osobę, która będzie waszym dokładnym odzwierciedleniem, która będzie tak samo jak wy spychała coś w głąb siebie. I w tym momencie wyda wam się, że jesteście sobie przeznaczeni. Was tyle łączy, te podobieństwa, przeszliście to samo, nie chcecie tego samego. Ale z czasem te pozorne podobieństwa, które wydawały wam się, że was łączą, zaczną was dzielić, ponieważ wasze wewnętrzne ja zawsze będzie dążyło do równowagi. Jeśli nie wiecie, o czym mówię, odsyłam was do filmu o prawdziwej miłości, gdzie mówię, jak ważna jest równowaga w nas samych po to, żeby zaistniała równowaga również w naszym związku, w naszej rzeczywistości, którą chcemy kreować z drugą osobą. Z czasem po prostu wszystko to, co spychacie w głąb siebie, z czym nie chcecie się zmierzyć, zacznie wychodzić na zewnątrz, ponieważ każdy człowiek z czasem zaczyna, jak to się mówi, pokazywać swoją prawdziwą twarz. Tak naprawdę są to nasze nieprzerobione tematy. Mogą one mieć źródło jeszcze za czasów dzieciństwa albo później za czasów naszych związków. Dlatego jeżeli chcecie zmierzyć się z waszym cieniem, z waszą przyszłością, jakkolwiek to nazwiecie, odsyłam was do mojego filmu Jak zmienić przeszłość. Link do filmu zamieszczę w opisie. Jeśli myślicie, że jesteście w lepszej sytuacji, ponieważ nie macie takiego wewnętrznego autosabotażu, który musicie bez przerwy pilnować, żeby te złe, negatywne emocje nie wypłynęły na wierzch, wy po prostu dokładnie wiecie, czego nie chcecie w swoim życiu, czyli chodzicie i mówicie do siebie: ja nie pozwolę już więcej na krytykę, ja nie pozwolę już więcej na brak szacunku, ja nie pozwolę już więcej, żeby ktoś mną rządził, ja nie pozwolę już więcej na zdrady, To chciałabym, żebyście obejrzeli w tej chwili ten krótki fragment filmu ze Shreka.
Pamiętasz, jak mówiłeś, no, że ogry mają warstwy?
A co?
Bo widzisz, jest taka sprawa. Osły warstw nie mają. My nasze lęki nosimy jak odzież wierzchnią.
Zaraz, zaraz, osły nie mają odzieży.
Ty nie bądź taki mądry.
To teraz mi mówisz, że masz lęk wysokości?
Nie, ale odczuwam dyskomfort na myśl o starym moście nad przepaścią pełną lawy.
Daj spokój, ośle, przecież jakoś sobie poradzimy. Racja? Ja cię wesprę duchowo. Przejdziemy sobie tym mostkiem kroczek po kroczku, jak całkiem dorośli.
Serio?
Serio, serio.
Dobrze. Od razu jakoś mi raźniej.
Tylko się nie zatrzymuj i nie patrz w dół.
Dobra, nie patrz w dół, nie patrz w dół. Będzie dobrze, nie patrz w dół. W dół nie patrz. Nie zatrzymuj się i w dół nie patrz. Shrek! Ja w dół patrzę! Aaaa! Boże, no nie mogę, wypuść mnie stąd, proszę!
Ale jesteśmy już w połowie.
Tak, ale już znam tamtą połowę!
No dobra, jak chcesz. Nie mam na to czasu, ja nie wracam.
Nie, Shrek, nie, proszę! Nie, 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 Shrek, Shrek, nie, aaaa, nie rób mi tak!
Oj, coś chyba zaczyna trząść. No dalej. Przepraszam, ale jak? A, tak?
Tak, tak!
Tak? Tak, że tak. No dobra.
Nie, nie, Shrek! Nie tak, nie tak!
No ale mówiłeś, że tak.
Nie, nie, to zginę, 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 jak Boga kocha, zginę.
Zdecyduj się.
O!
Jakoś poszło, ośle. Jakoś poszło.
Może ten fragment nie obrazuje tak dokładnie tego, co chciałabym Wam w tej chwili przekazać, ale myślę, że ogólny sens już zrozumieliście. Im bardziej powtarzacie sobie, nie będę patrzył w dół, nie będę patrzył w dół, to prędzej czy później spojrzycie w dół. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ nasz mózg, nasz umysł, nasza podświadomość nie rozumie znaczenia wyrazu nie. Nasza podświadomość nie wie, co oznacza ten wyraz. Więc co w tym momencie słyszy, gdy mówicie do siebie ja nie pozwolę? Ja pozwolę na krytykę, ja pozwolę na brak szacunku, ja pozwolę na rządzenie mną. Jeżeli ktoś do Was mówi nie bój się, to co tak naprawdę czujecie? Czy strach od razu ulatuje z Was? Nie, ten strach jest dalej w Was, a na dodatek nabiera jeszcze intensywności. Ponieważ Wasza podświadomość usłyszała bój się. W tym przypadku jak będzie wyglądała manifestacja Waszej wymarzonej osoby? Prawdopodobnie taka osoba fizycznie będzie spełniała Wasze marzenia, natomiast jej cechy charakteru zapewne będzie miała takie, dokładnie takie, jakie nie chcielibyście, żeby posiadała. To nie musi być oczywiście jedna osoba, to może być kilka osób, które w Waszym życiu się pojawią, które będą Wam pokazywały, że tak naprawdę manifestujecie sobie dokładnie to, czego nie chcecie.
I na początku już takich relacji na pewno pojawią się czerwone flagi, wykrzykniki, znaki zapytania, które dadzą Wam do myślenia, a to, czy sami będziecie chcieli to zauważyć, czy będziecie woleli żyć w iluzji, bo niestety my uwielbiamy żyć w iluzji, uwielbiamy myśleć, że rzeczywistość, która jest w tej chwili, jest odzwierciedleniem naszych marzeń, nawet w momencie, gdy tak zupełnie nie jest. Ale to jest temat na kolejny film. Podsumowując te dwa przykłady negatywnych manifestacji w naszym życiu. Pamiętajcie, rzeczywistość jest odbiciem waszych pozytywnych, jak i negatywnych myśli. Zarówno tych głęboko spychanych w waszą podświadomość, w was samych, o których wydaje wam się, że nie myślicie. Im bardziej uciekacie od zmierzenia się z waszym cieniem, tym bardziej negatywne są wasze dominujące wibracje. I to samo tyczy się negatywnych myśli, czyli powtarzania sobie w kółko, że tego już nie chcecie w swoim życiu. Zamiast mówić do siebie, nie będę patrzył w dół, mówcie do siebie po prostu, patrz przed siebie, bądź dzielny. Dlatego tak ważne jest myślenie w sposób pozytywny. Bardzo ważna uwaga. To, że dzisiaj zmienicie całkowicie swój sposób myślenia na pozytywny, to nie oznacza, że już jutro stanie przed wami ta idealna, wymarzona osoba. Pamiętajcie, że energia, którą wysłaliście wczoraj, przedwczoraj, kilka dni wcześniej, ona już jest gdzieś w drodze i prawdopodobnie dosięgnęła już zdarzenia osoby, która jest efektem waszych zmieszanych myśli i uczuć, waszych myśli negatywnych, jak i pozytywnych. Dlatego przez pewien czas mogą pojawiać się zdarzenia, osoby, które będą efektem właśnie tych zmieszanych myśli, które nie do końca będą odpowiadały waszemu idealnemu wizerunkowi waszego marzenia. Nie zniechęcajcie się, tylko dajcie sobie czas. Dajcie sobie czas, żeby ta pozytywna energia się w was zakotwiczyła, żebyście nabrali tej spójności i równowagi i zupełnie jako nowe osoby, z nową świadomością siebie, swoich myśli oraz świadomością drugiej osoby, od razu rozpoznacie tę idealną osobę, bez mrugnięcia okiem. Czego Wam z całego serca życzę. Dziękuję.